It's interesting that the fortunes of Israel rose and fell depending on the conduct of the king at the time.
Interesującym jest to, że los Izraela był pomyślny lub nie, zależnie od postępowania panującego króla. Oczywiście przywódcy są bardzo wpływowi.
Obviously, leaders are extremely influential, but it's vital that Christians are not simply followers, reflectors of the thoughts of others, blown around by whatever wind is swirling at the time, even the influence of a faulty leader.
Istotnym jest, żeby chrześcijanie nie byli po prostu naśladowcami, odbiciem myśli innych, miotani w którąkolwiek stronę wiatr zawieje, nawet pod wpływem złego przywódcy.
2 Chronicles 33:9 says, So Manasseh made Judah and the inhabitants of Jerusalem to err and to do worse than the heathen, whom the Lord had destroyed before the children of Israel.
Druga Kronik 33:9 mówi: Manasses zwiódł Judę i mieszkańców Jerozolimy tak, że postępowali gorzej niż narody, które Pan wytracił przed synami Izraela. Nawet jeżeli przywódca był bardzo niedoskonały, to odpowiedzialnością ludzi było pozostanie wiernym Bogu, bez względu na to, co się wokół nich działo.
Even though the leader was deeply flawed, it was the responsibility of the people to be true to God, regardless of what was going on around. And that's true for us at work, where we live, in church, anywhere.
Obowiązuje to także nas w pracy, w kościele, gdziekolwiek. Istnieje niebezpieczeństwo, że dana osoba może nas zwieść.
There's a danger a person can be led astray. It's important that whoever you are following doesn't lead you astray.
Ważnym jest, żeby cokolwiek naśladujesz cię nie zwiodło.
Don't let others influence you away from God.
Nie pozwól innym, żeby swoim wpływem odciągnęli cię od Boga.
I'm John Bradshaw for It Is Written.
John Bradshaw dla It Is Written.
Let's live today by every word.
Żyjmy dzisiaj każdym słowem.